Po co oni tu przychodzą? To jest bez sensu. Może złoto gdzieś tu kopią, a nie, polują na te zwierzaki. Naprawdę, to jest strasznie bez sensu. Może w końcu zacząć robić jakieś inne wojsko niż tylko tych rycerzy. Koszary bym wybudował, a nie tylko stajnie. Gdzie są koszary? Tu są. Budujemy koszary i tam będzie trochę więcej wojska. Chociaż to jest najlepsze wojsko, jakie mogę w tej chwili produkować. Ale oni są słabi, kurde, na piechotę. Dość słabi są. Dlatego trzeba wybudować koszary, z koszarów piechotę i wtedy jakoś ta siła się zrównoważy. Wszystkich, kogo się tylko da. Tutaj obozowisko, nie wiem jak to się nazywa. Kopaczy złota, czy co to jest? Górników, właśnie. A po co w ogóle budować tam, jak mogę przyjść tutaj? To będzie lepsze, o wiele.
Тий.
Było takie wojsko, które w ogóle żywności nie kosztowało, tylko samo drewno i złoto. Tylko nie pamiętam, jacy to byli właśnie ci żołnierze. Nie wiem, czy nie przypadkiem łucznicy. To jest bardzo możliwe. Też w ogóle dziwne jest, że wojsko nie potrzebuje żywności, żeby funkcjonować. No, bardzo dziwne. Dalej mało drewna.
Модчин.
Tutaj już mamy taką armię, ale ona nadal jest o drugie tyle za mała. Głównie chodzi o tych mi tutaj wojowników, bo są naprawdę najlepsi. A ci wymagają znowu dużo żywności. Może oderwać ich trochę od tych farm i niech polują tutaj razem, tak jak oni robią, bo to jest chyba skuteczniejsze.
Анчин.
No i niech giną tutaj. Po co tu przychodzą?
Więcej wieśniaków. Niech jedzenie zdobywają. Choć nie wiem, czy farmy nie są lepsze od... No, farmy nie uciekną stąd, a te zwierzaki za chwilę mogą sobie pójść, więc trochę ich trzeba wybić. Dopiero później farmy i myślę, że to jest najskuteczniejszy pomysł. Przydałoby się więcej mięsa.
Зүйтэй. Анчин анчин.
Drewna też całkiem mało jest. No niech ich tu ścigają, po co oni tu przychodzą. Więcej wojska, nadal tego jest za mało. Idzie to jak krew z nosa. Tak wolno. Jeszcze ci mnie tutaj wkurzają. Moje jedzenie stąd zabierają. Ale oni tutaj padną za chwilę. Choć znając boty, to i tak nadal będą tutaj przychodzić i nadal będą podkradać jedzenie i dalej będą ginąć. W sumie to jest na moją korzyść, bo oni tylko tracą na tym. Tutaj po prostu ich ustawię i teraz jak będą przechodzić, to po prostu będą ginąć. Miałem wybudować strzelnicę,
Захир захир за
ale chyba jeszcze mnie nie stać. Choć nie, stać mnie już.
Барилгачин.
No i budujemy. Ataku jeszcze żadnego nie będę tutaj przeprowadzał, bo nadal jest za mało tego wojska. Musi go być dwa razy tyle, co tutaj. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tyle już wystarczy. Ci przeciwnicy są naprawdę mocni. A trzeba pamiętać, że to jest dopiero drugi poziom. 25 drewna i złota. Tak, to oni nie kosztują w ogóle. W ogóle nic nie kosztują jedzenia.
Барилгачин.
Za to tutaj trzeba by było w takim razie i drewno, i złoto przyspieszyć produkcję tego wszystkiego. Tu jeszcze mam do wykopania 800 złota i tu 50. Tutaj jest pokazane ile. Jeszcze więcej, jeszcze więcej wojska. Tu mieli stać, czego oni się przenieśli tutaj? <laughs> Łucznicy będą teraz strzelać do jakichś pułapek wrogich. A niech strzelają.
Гүйцэтгэе.
Teraz wieśniaków trochę by się jeszcze przydało. I tych więcej złota teraz cały czas brakuje. Przed chwilą miałem go nadmiar, a teraz mi go brakuje. No nie jest dobrze. Kamień mi się zupełnie nie przyda.
Барилгачин.
I jeszcze trochę tego wojska. Jeszcze to nadal jest za mało. Ale już naprawdę szykuje się duży atak. Zamku nie będę budował, nie jest mi on potrzebny. Dalej mi brakuje złota. Nie, muszę tutaj wysłać jednak więcej osób. Tutaj wystarczą dwie osoby, a reszta niech idzie tutaj, bo tamtego złota jest jednak najwięcej. I też by się przydało więcej ludzi. Tych by się przydało łuczników też dużo. Wiecie co? Tak mi się wydaje, że jeśli skończy się produkcja jeszcze tych tutaj łuczników, to już robimy atak na nich. Chociaż jeszcze tych można tutaj wyprodukować. I to będzie już duża armia. I oni sobie powinni poradzić. Tamci idą tak naokoło. Nie mogli tu przejść? Nie no, bo tutaj jest las. Więcej osób też tutaj. No i pięknie, tutaj będą zabijać teraz. Patrzcie, ile trupów. Dlaczego ten debil dalej wysyła to wojsko? Nie wojsko, tylko tych wieśniaków. Przecież to jest niezbyt mądre. Aha, nie mogę ich wyprodukować, bo za mało złota. Oczywiście. Też więcej do drewna. I też kogoś do jedzenia trzeba wysłać. No jeszcze tylko jednego konia. I atakujemy. To chyba jest już bardzo duże wojsko, które sobie poradzi. Jeszcze tylko dwóch łuczników. Jeszcze on, albo nawet więcej. Trzech. Wieśniak kolejny. I myślę, że już armię mamy gotową. Oczywiście bez tego wieśniaka. Wieśniak pójdzie chyba kopać złoto.
Albo coś wybuduję. W sumie nie ma co. Albo wiem, farmę niech zbuduję. Farm ostatnio mam coś coraz mniej. I jeszcze jednego konia mogę wyprodukować, nawet dwa. No i dobra, teraz to już będzie koniec. Już będzie koniec, tak? To co teraz i koniec produkcji. To będzie już na tyle duże wojsko, że sobie raczej poradzę. No, teraz myślę, że wreszcie się uda ta misja. Tylko to by się jeszcze przydało ulepszyć. 200 żywności. Dobra, ulepszamy. I idziemy atakować. No takie wojsko to mi się podoba. Nawet się nie da ich wszystkich tak zmieścić w tym kwadracie. No dobra, to tak wyślemy. Jako takie dwie kolejki. I oni też. No i teraz jest wystarczająco duże wojsko. Większego i tak bym nie zrobił, bo jest 71 na 75 ludności. O, oni atakują. To nic. I tak sobie nie poradzicie. Skoro oni wysłali teraz wojsko na mnie, to ja wyślę na nich wojsko i będzie z nimi koniec. Ale się spotkaliśmy. Jeszcze zanim atak na ich miasto poszedł i już walczymy. Dobra, oni są bez wojska, bezbronni. A ja tutaj mam jeszcze trochę. Może i mało, ale zawsze coś. Do obrony raczej wystarczy. I pięknie. I teraz wszystko po kolei trzeba atakować. <laughs> Już im się ten atak nie uda raczej. Okej, teraz trzeba zniszczyć koszary. Łucznicy będą osłaniać. Te maszyny też trzeba niszczyć. Pięknie. No to już po nich. Ten atak się udał. Oby mi się... Nie wiem, która jest minuta. Nie... Znowu sobie stopera nie ustawiłem. Dlaczego? Ja o wszystkim zapominam.
Tak mi się wydaje, że to będzie już ich koniec. Gdzie oni mają centrum? A, tu mają. Okej, to je zniszczymy. Dobra, chyba już będzie ich koniec. Tak mi się wydaje. O ile nie przejdą jakimś wojskiem z dupy, nie wiadomo skąd wezmą. Oni już tu armii nie mają. Wystarczy im zniszczyć centrum miasta, czy trzeba im... W celach było centrum miasta, ale... Cele zostały uaktualnione. Okej. Hunowie splądrowali nasz fort, obawiam się o przyszłość naszego państwa. No, to dziękuję za oglądanie. Właśnie zwyciężyłem. Bardzo się cieszę, fajny odcinek wyszedł.
Nisus was erased from the earth. The Huns so devastated the place that when the Roman ambassadors passed through to meet with Attila, they had to camp outside the city on the river. The riverbanks were covered with human bones, and the stench of death was so great that no one could enter the city. Many cities of Europe would soon suffer the same fate. The ambassadors that the Romans sent to Attila concealed an assassination attempt. Somehow, Attila knew of the attempt on his life and sent the terrified assassin back to his emperor with the gold he had been paid to do the deed in a sack tied to his neck. Following such a demonstration, the Huns had no difficulty convincing the Eastern Roman Empire to start paying them a tribute, protection money, to stave off the inevitable Hun invasion.
Okej, to będzie na tyle. Zobaczymy sobie jeszcze linię czasową. O, jak ich tu zgniotłem. Przypominam, że ciemniejsza linia to jest wojsko moje. Ja jestem żółty. Tutaj nic ciekawego nie ma, jeszcze to może. Zebrałem najwięcej żywności z wszystkich, a nie, on. On 21 tysięcy. Dobra. To widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie z mury Konstantynopola. Tak, to będzie w kolejnym odcinku. No to cześć.